Gdzie jedziemy?
Na Rusiński!
Jesteście najlepsze, pamiętajcie.
Serio?
Tak.
Tak, spróbujemy swoich sił na tym nieco trudniejszym skoku. E, myślę, że sobie fajnie poradzimy.
Nisko na nogach, wysoko w górach.
Jak jest?
Super.
No to korzystajcie! Jak kanapa, Filip?
Pierwsza klasa.
Jak kanapa?
Pierwsza klasa.
Pomachajcie mi. Pomachajcie mi.
Gusta el sofa. Me gusta el sofa. Me gusta el sofa.
To znaczy?
Me gusta el sofa.
Lubię kanapę.
Dawaj, Karola! Wow! Żyjesz? Dobrze, niżej. Nisko, dobra. Ale zimno! Dobrze. Dobrze, dobrze. Super. Pan. Super!
Hej!
Piąteczka! Super, Mati! Super!
Pazernie idzie.
My się miniemy. No kurde.
I no się nie zakopiemy.
Pięknie. Z panem Władkiem wszystko jest możliwe.
Panie Jarku, piękny.
Jeszcze będziemy po południu na nartach, ale no tutaj ten y, ostatni wyjazd, nie ostatni.
No nie gadajcie, że ostatni.
To Władek
Skakał pan na nartach? Jak Wojciech Skupień?
Tak, potem ojciec połamał nartek, to poszedł skakać do desantu za samolot.
O ja. Ale Wojciech Skupień stąd pochodzi, prawda?
Wojtek tak, ciągnął się as. Wojtek jak mały był, to se go do azę półbiegał, a jemu nazwisko. Bo to jest powiązane z Kupniem z Gałą.
On tu mieszka dalej, czy nie?
Na Stasikówce mieszka. Będziemy widzieć jego dom za chwilę.
Na Staśkówce, dobra. I ma salon fryzjerski u Skoczka, tak?
Tak jest. I pensjonat.
Wojciech Skupień. I pensjonat. No bo to jest taka skupniowa osada, można powiedzieć.
Tak jest. Skupniowy het się tu ciągłe parcele na stole. Kubacki mieszka w mojej ciotce w domu. Kupił od mojej cioci w Szaflarach.
Tam.
Tak jest. Przekombinezony wiszą na balkonie.
Aha.
Różne, różowe, brązowe.
Kombinezony Kubackiego wiszą na balkonie, się suszą, tak?
Tak jest.
I co, skoczkowie tu wolą zostawać, tak? W tych górach? Niż się przeprowadzać do Krakowa i tak dalej.
Tak jest. E, no nie ma, nie ma co studentek krakowskich tam męczyć.
Aha.
Górolki twardziej se.
No i smok zimę, nie?
No o to chodzi.
Kolor biały! A Małysz się przeprowadził do Zakopanego, tak?
Jeszcze nie.
A gdzie mieszka? W Wiśle?
Na Czajkach, tak, jeszcze Wiśle.
No, dzieciątka.
Kamil też tu mieszka gdzieś.
Przed zębem. Przed zębem po prawej stronie, piękną płazówkę.
Kamil przed zębem mieszka.
Czyli jak się wjeżdża na ząb, tak?
Tak, tak, po prawej stronie.
Czy Kamil Stoch też mieszka tutaj blisko?
Po drugiej stronie
I co, spotykacie się jakoś w markecie, w Biedronce, czy nie? Czasami w lecie?
A czy ja go, bo ja mam tam ciotkę, to czasem go spotkam w zębie tam, to rodzina stołu, to jest inteligencja.
Tak?
Stryk wójtem, to znaczy to są, są ludzie po studiach, stary przecież psycholog mocny. Stryk wójtem. Ciotka w ministerstwie austriackim. No, a tu jest najstarszy radny w Polsce.
Jaki?
Sześć kadencji, Skupin Stosem.
Skupię.
Stanisław Skupin, tak.
Staszą.
To jest mędrzec Gliczarowa Górnego. W zeszytach wiejskich antropologowie zapisali.
Mędrzec.
Ja się z bratem wymieniam.
No, czekaj, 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 czekaj.
Co?
Pokaż, co tam masz lepiej.
Gdzie?
Tutaj. Haha.
Co?
Pasażer na gapę.
Coś podobnego do naszego.
Jeździł z tobą dzisiaj?
Tak, cały czas.
Dobra, panie mister. Co?
Pasowanie. Chrzest bojowy, tak.
Ja tutaj chciałem właśnie sprawdzić, czy tutaj imprezka fajna jakaś jest.
Jest fajna. Wziął pan kobietę ze sobą?
Wziąłem ze sobą, to znaczy spotka spotkałem panią, smutno jej było, powiedziałem, idę na imprezę, czy pani ma wolny czas?
Od oscypków?
Powiedziała tak, owszem, i przyszła.
Okej, Karola, za kogo się przebrałaś?
Za Marka. Za myszkę Mini. Jeszcze nie GOPR, ale ta sama pomoc niesiona.
Tomek, spięta narta i przyjmuje do rodzin delfina zimowej. Piąteczka. Wesoły narciarz. Słabe wiązanie, takie imię nadaje ci. Cesarz narciarstwa. Wstajesz, piąteczka. Szybki gogiel. Agresywna krawędź. Okej. I nadaje i ci imię szybka deska. Spokojny ślizg, piąteczka. Przekręcony śmig. Narta milcząca. Chichoczący narciarz. Spokojna narta. Pęknięty snowboard. I świszczący orczyk. Pszczółko śnieżna, bo takiej imię ci nadajemy, przyjmując cię naszej rodziny. Ty jesteś magiczny kijek od dnia dzisiejszego w naszej delfinowej rodzinie. Wiesz, że ty jesteś gadająca narta. Cicha narta. Płacząca narta. Śnieżny byk. Grający kij.
Szymon postanowił dzisiaj spróbować swoich sił na desce. Zobaczcie, jak mu idzie. Coraz lepiej. Jak wrażenia?
No, myślę, że powoli.
Widzę, że, widzę, że pani nie tylko ratuje, a, ale też uczy.
Tak, uczymy się. Tak.
Najlepszy, najlepszy ratownik.
Ciężko!
Jak jest?
Ciężko, ciężko. Papuść? No, jedną. Jak coś
Super. Jak jest, Zuzia?
E, e, w sumie nieźle.
Jak tam, Krzychu? Hela, rasowa snowboardzistka.
Krzysiu.
Dlaczego nie jeździsz dzisiaj?
A, jakoś tak wyszło. Podziwiam widok, jaki jest piękny.
No też jest racja, patrz jaki piękny.
W sensie, każdy ma swoje początki, no i nie mam prawa wyśmiewać ich, no <laughs> ale to całkiem zabawne, bo nie wiem, no sama na desce też bym nie wymiatała.
Mhm. Pierwszy raz na orczyku? Świetnie, Dawidku, świetnie.
A pochwali mnie pan?
Tak, świetnie. Nie zapomnij się wypiąć.
A kiedy mam się wypiąć?
Teraz. <laughs>
No.